Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Dzisiaj chciałem przeprowadzić wywiad z komendantem policji na Karwinach, którzy między innymi brali udział w porwaniu nauczyciela z Pogórza. Ale jak widać, komisariat jest wyłączony czasowo z użytkowania. Zresztą tak się dzieje z większością instytucji, na których, w których dokonuje przestępstw właśnie mafia pedofilska Sucheckiego, Stanisławczyka, czy właśnie Pryzmonta, Lessnau oraz Pacholarz. E, wiadomo, że w tym momencie można zrobić sobie z dokumentami co się chce. Niestety akurat mówimy o sprawie, która dotyczy właśnie e, późniejszego tak naprawdę ustawiania procesów mafii, e, fałszowania dokumentów. Między innymi to jest sprawa, która jest związana z zabójstwem bezpośrednio prezydenta, ponieważ stworzono dokumenty, które się wykluczają, a mówimy tutaj o przestępstwach, których dokonywali właśnie policjanci, między innymi w gdańskich szkołach. Doszło właśnie między innymi do pobicia dzieci, do znęcania się, do handlu dziećmi. I tutaj nie oszukujmy się, że tych przestępstw, do których, których dokonano, można by wymieniać całymi godzinami, ponieważ grupa przestępcza działa co najmniej od piętnastu lat i dokonuje przestępstw na terenie całego Pomorza. To są bezpośrednio sprawy związane z napadami między innymi na nauczyciela czterdziestej piątej w Gdańsku, między innymi gimnazjum numer dwa w Gdańsku, gdzie jak wiadomo doszło z jednej strony i do głośnych afer, między innymi molestowania i e, samobójstw. Tak samo i na terenie czterdziestej piątej doszło wtedy do samobójstwa, kiedy policjanci dokonywali przestępstw. Są to przestępstwa, które są związane z miliardami złotych przerzucanymi przez pralnie pieniędzy, jakimi są między innymi firma Semeko, Redpol czy inne przestępcze organizacje, które tak naprawdę trzęsą obecnie całym Pomorzem. Także będziemy szukać innego kontaktu. Chyba trzeba będzie w tym momencie skontaktować się bezpośrednio z komendantem gdyńskiej policji, żeby odniósł się do tego, co im jest zarzucano, bo dzisiaj oni są między innymi właśnie z kilki, z kilkudziesięcioma sędziami, prokuratorami oskarżeni o to, że współpracowali w zabójstwie prezydenta, bo inne przestępstwa już są im udowodnione. Dziękuję, do widzenia.